Witam serdecznie wszystkie ryby. Ryby słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na grudzień 2022. Niestety z opóźnieniem w tym miesiącu, ponieważ miałam chore gardło i przestałam mówić. Teraz jeszcze dobrze nie mówię, ale już lepiej. Także u mnie tak zadziałał Mars w retrogradacji, mogę tak powiedzieć. No po prostu straciłam głos. Przepraszam Was bardzo. Także zrobię teraz do końca miesiąca Wam, co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie rybki. Od 6 Merkury, planeta komunikacji, współpracy, biznesu, wchodzi do Koziorożca i ustawia się w sekstylu do Waszego znaku. Później 10 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, również wchodzi do Koziorożca, a 22 czy 1, zaraz sprawdzę, 21 Słońce. Czyli trzy planety w Koziorożcu, dobry czas spędzany z przyjaciółmi, szansa na realizację swoich marzeń, dobra współpraca z ludźmi, z różnymi grupami ludzi. Pamiętajcie, że jeszcze do 19 Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, jest w waszym znaku. Więc tutaj sprzyja wam, pomaga wam realizować wasze marzenia, wasze cele. Powiem tak, no dzisiaj jest, zaraz zerknę, jak nagrywam to, jest 7. Więc no do 8 dzisiaj, jutro jest pełnia. Jakby ta pierwsza połowa miesiąca dla wszystkich znaków była bardzo trudna. Tutaj Wenus naprzeciw Marsa u Was, rozdźwięk, tak, w kwadraturze, pomiędzy domem rodzinnym a pracą zawodową, jak to pogodzić, pomiędzy być może obowiązkami a marzeniami. Później kwadratura Merkurego do Neptuna. Też tutaj no mocno, tutaj na pierwszy plan u Was ta kariera zawodowa wychodzi. Jak ja się pokazuję światu, co ja robię. Czy wiecie, tutaj może macie jakieś marzenia, może też jakby chcielibyście robić coś innego, ale bądźcie też ostrożni, tak? Poczekajcie, aż te planety, już Merkury na szczęście wszedł do Koziorożca, bo on bardziej realnie patrzy na wszystko. W Strzelcu to wszystko jest łapu-capu, tak? A w Koziorożcu jest wszystko konkretne, więc tutaj jakby, wiecie, to też nie jest dobry okres na początki, ponieważ Mars jest w retrogradacji, jeszcze pod koniec roku wejdzie Merkury.
Więc tutaj spokojnie, tak, możecie sobie planować. Na razie być może próbujcie nie podejmować decyzji, będzie nerwowo, tak, i nerwowo w relacjach, nerwowo jeżeli chodzi o pieniądze. I tak jak powiedziałam, 6 Merkury wchodzi do Koziorożca, ustawia się w sekstylu, więc tutaj pomoc przyjaciół, dobra komunikacja, dobre rozmowy, też bardziej konkretnie, realnie spojrzycie na rzeczywistość. I w tej energii odbywa się pełnia Księżyca w znaku Bliźniąt. Pełnia jest też wybuchowa, ponieważ Księżyc, który jest w Bliźniętach, będzie w tym czasie na Marsie, a Mars to energia, działanie, agresja. Więc tutaj taka dużo może słownie się zadziać, tak? Tutaj u Was pełnia jest w kwadraturze, tak? Czyli Księżyc w Bliźniętach, Słońce w Strzelcu, obydwa światła w trudnym aspekcie do Waszego znaku. Czyli znowu rozdźwięk pomiędzy tym, co się dzieje w moim domu, a tym, co się dzieje w mojej karierze, w mojej pracy. Trudno mi jest to pogodzić, mam dość. Tutaj może być tak, że też swoje frustracje, na przykład zawodowe, wyładujecie w domu, tak? Bądźcie tutaj ostrożni. Pełnia jest nerwowa, starajcie się wyciszać, nie słuchać też plotek przede wszystkim, tak? Nie wchodzić w plotki. Zaraz po pełni Wenus jest w kwadraturze do Jowisza, tak? To też chcemy dużo, chcemy szybko, chcemy już. Jeszcze Wenus jest w Strzelcu, czyli chce mieć, chce się bawić, nie lubi się przepracować, tak? Ale tutaj jest kwadratura, czyli za szybko, możecie żałować, jak bardzo szybko podejmiecie decyzję. Później 10 grudnia Wenus wchodzi do Koziorożca i ustawia się w sekstylu do waszego znaku. Troszkę się wyciszacie, uspokajacie. Być może wspólnie z innymi spróbujecie coś zrobić. Być może konsekwentnie zaczniecie coś wspólnie z innymi robić, żeby poprawić sobie samopoczucie. 12 jest dość fajny dzień, ponieważ Słońce, które jeszcze jest w Strzelcu, czyli jest otwarte, lubi, jest optymistyczne, chce się bawić, chce poznawać świat, ustawia się w sekstylu do Saturna. I tutaj powiedziałabym, że jakieś pojawiają się szanse dla Was na zmianę tej sytuacji zawodowej, na większe pójście w stronę marzeń, tak? Ale to trzeba wszystko dobrze przemyśleć, dobrze zaplanować, słuchajcie. 14 grudnia uwaga, ponieważ Słońce jest w kwadraturze do Neptuna. Neptun jest w waszym znaku, Słońce jest w Strzelcu, tak? Może być za szybko, za dużo. Jakąś możecie dostać propozycję, na przykład nowej pracy, czy zajęcie się czymś innym, ale to może się okazać niestety patykiem na wodzie pisane, tak? Możecie zostać oszukani, możecie źle zrozumieć. Ktoś może wam na gębę powiedzieć inaczej, a później chcieć na przykład umowę podpisać inaczej. Obieca coś, a później okaże się, że niestety no łatwo jest nas oszukać. Także tutaj nie są dobre dni na załatwianie czegokolwiek. 17 Merkury, który jest już w Koziorożcu, czyli jest konkretny, umie zaplanować, jest dobrym strategiem, ustawia się w trygonie do Urana. To jest dobra informacja, bo obie planety są w korzystnych aspektach do waszego znaku, czyli nowe pomysły, nowe kontakty, być może jakieś wyjazdy czy szkolenia, które przyniosą wam konkretne jakieś umiejętności. 20 grudnia Jowisz wchodzi do Barana, czyli wychodzi z waszego znaku. Ale Jowisz, planeta szczęścia, ekspansji, rozwoju, wchodząc do Barana, uaktywnia u was sferę waszych wartości, czyli pieniądze zarabiane przez was. Tutaj ruszacie do przodu, zarabiacie kasę. Myślicie o czymś swoim, być może dodatkowo na razie, ale tutaj możecie zarobić pieniądze z czegoś, o czym już od dawna myśleliście. I do was teraz powróci. I 21 grudnia Słońce wchodzi do Koziorożca, czyli macie trzy planety w Koziorożcu. Merkurego od komunikacji, myślenia, Wenus od miłości i pieniędzy i Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę. A Słońce w Koziorożcu jest ambitne, chce coś osiągnąć, chce coś znaczyć. Tutaj być może przyjaciele, znajomi będą wam dawali takie poczucie. Wspierajcie się ludźmi, którzy są jakby, powodują to, że czujecie się lepiej. Odrzucajcie ludzi, którzy was wciągają w dół. Później jeszcze 22 Słońce w kwadraturze do Jowisza. Znowu jeszcze Słońce jest już w Koziorożcu, a Jowisz już jest w Baranie, tak? Czyli tutaj no, pojawiają się jakieś nowe możliwości. Tutaj wspólnie z innymi ludźmi być może będziecie chcieli zarabiać pieniądze, ale tak jak mówię, tutaj jest szansa na zarobienie, bo jest również trygon Wenus z Uranem, tak? Ale pamiętajcie, żeby to wszystko dobrze przemyśleć, czyli być w tej energii Koziorożca, rozpisać, zaplanować, wszystko poukładać. Jest szansa na pieniądze z nowych jakichś, z nowych znajomości, z nowej współpracy. Także są takie możliwości i ten nów Księżyca w znaku Koziorożca daje Wam takie możliwości, ponieważ jest w sekstylu, czyli dobry Też czas na próbę wejścia w internet, na social media, ruszenie z czymś nowym. Chociaż tak jak mówię, ja jako astrolog jestem tutaj taka sceptyczna, ponieważ Mars jest w retro, tak? Zaraz 29 Merkury wejdzie w retro, więc jakby to jest trochę czas taki na zastanowienie się też nad tym, tak? Ten Mars w retro jest w kwadraturze do waszego znaku, więc dużo tutaj jakichś takich konfliktów będzie wam wychodziło, dużo spraw rodzinnych, dużo to na pierwszy plan się wysuwa, tak? Być może wy trochę, no ale jest to jakby związane też z waszą pracą, być może albo za dużo wam zajmuje czasu, albo nie czujecie się spełnieni, tak? Nów daje nowe szanse, nowe możliwości, więc jakby tutaj rozmowa wspólnie z innymi ludźmi dużo możecie osiągnąć, dużo możecie zrobić. Tutaj jest wsparcie z ich strony. Drugi dzień świąt, lepsza aura, ponieważ Merkury w sekstylu do Neptuna, czyli też dobre relacje z ludźmi, Merkury, nasza komunikacja, nasze myślenie, Neptun tutaj, planeta miłości, planeta duchowości, planeta artystów, tutaj jest sekstyl, tak? Czyli nowe inspiracje, dobre relacje, dobre emocje, dobre, pozytywne myślenie. Później 28 Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, ustawi się w sekstylu do Neptuna. Planeta miłości, planety miłości, duchowości, planety artystów, więc dobry czas na randki, na spotkania, na jakieś wyładowanie się w sposób artystyczny, słuchanie muzyki, pisanie wierszy, taniec. Świetny czas. I 29 grudnia pod koniec roku Merkury, planeta komunikacji, biznesu, współpracy, nauki, wchodzi w retrogradację, w której będzie do 18 stycznia, więc słuchajcie, <laughs> Merkury w retro, Mars w retro do 14 stycznia, więc no i koniec roku, czyli nie jest to dobry czas na początki, nie jest to dobry czas na rozpoczynanie czegoś, podpisywanie umów, również na kupowanie sprzętów elektronicznych, sprawy biznesowe, no. Oczywiście słuchajcie, no nie dajmy się zwariować, przecież wiadomo, że świat nie stanie, bo jest Merkury w retro, tak? Ale bądźcie ostrożni, bądźcie ostrożni, bo to teraz jest szczególnie niezbyt dobry czas na to, tak? Ja ze swojej strony dziękuję, przepraszam jeszcze raz za opóźnienie, no ale cóż, siła wyższa. I zapraszam do konsultacji oczywiście u mnie. Możecie poznać siebie ze strony astrologicznej. A na dzisiaj dziękuję, pozdrawiam cieplutko. Do zobaczenia.